Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj odpowiem na dwa pytania. Będę próbował odpowiedzieć na dwa pytania. Czy Trump sprzedał Ukrainę? Na trzy pytania. Czy Trump sprzedał Ukrainę? Czy Trump zawarł tajne porozumienie z Rosją? I czy Trump zawarł tajne porozumienie z Iranem? Zapraszam do subskrybowania kanału. <clears throat> Zapraszam do dawania kciuków w górę. Zapraszam do komentowania. Zapraszam do zadawania pytań, najlepiej przez maile. I teraz tak, w poprzednim programie mówiłem o tym, dlaczego, starałem się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Trump zaangażował się w wojnę Izrael-Iran, wsparł Izrael, zaatakował bezpośrednio Iran. No i teraz mówiłem o tym, że to było pod wpływem nacisków lobby żydowsko-masońskiego, z którym Trump bardzo mocno musi się liczyć. Ale no i zarzucano Trumpowi, że on już nie realizuje polityki, którą deklarował America First. Ameryka po pierwsze, wszystko dla Ameryki. I odnoszę wrażenie, wydaje mi się, tak ostrożnie się wyrażę, że Trump robi wszystko, wyłazi ze skóry, żeby realizować tą politykę America First. No i teraz skutek jest taki, że Trump, musząc wspierać Izrael w tej jego wojnie z Iranem, robi wszystko, żeby ta wojna zakończyła się jak najszybciej i żeby się nie rozlała. Prawda? I teraz tak, najpierw zawiera porozumienie z Iranem, prawda? Coś Iranowi obiecuje. Efekt jest taki, że Iran informuje Stany Zjednoczone o tym, jakie bazy amerykańskie chce zaatakować i skutek tego jest taki, że żaden Amerykanin nie zginął. Amerykanie byli gotowi. Więc Iran coś musiał za to dostać, jakąś obietnicę ze strony Ameryki. Drugie, Rosji bardzo zależy na dobrej kondycji Iranu z wielu różnych powodów geopolitycznych, ale również z tego powodu, co wszyscy jakby zauważają, że Iran dostarczał broń Rosji. I Można by powiedzieć, bo tutaj się pojawiło pytanie, czy w tytule, czy Trump sprzedał Ukrainę. Bo tak, wydawałoby się, że to, że Iran jest w stanie wojny, no to efekt tego jest taki, że nie dostarcza broni Rosji, no to efekt jest tego taki, że Rosja jest słabsza w wojnie z Ukrainą. Znaczy może tak być, no bo oczywiście w tej sytuacji Iran nie pozbywa się żadnej broni. Tylko że Rosja, taka jest logika polityczna, wsparłaby bardzo mocno Iran przeciwko Izraelowi. Zresztą to jest polityka jeszcze Związku Radzieckiego zawsze. Rosja sowiecka trzymała z Arabami przeciwko Izraelowi. Wiemy, że zgodziła się na powstanie państwa Izrael tylko, znaczy prawdopodobnie zgodziła się tylko dlatego na powstanie państwa Izrael, że zawarła tajny układ z Rothschildami, że ci dostarczą im plany bomby atomowej i stąd, znaczy wiemy, że było chyba 5 tych słynnych szpiegów, którzy chcieli te plany tam Rosji przekazać. Wszyscy wpadli oprócz jednego i Song Hongbing twierdził, że to był Rothschild i że on ostatecznie dostarczył te plany i Rosja sowiecka miała bardzo szybko bombę atomową. Ale wracając do czasów dzisiejszych. Rosja wsparłaby Iran i jakby to wyglądało w praktyce, to trudno powiedzieć, ale mogłoby wyglądać bardzo źle i przede wszystkim przedłużyć wojnę. Prawda? A Trumpowi zależy na tym ewidentnie, to widać, na jak najszybszym wygaszeniu tego konfliktu. No i teraz Trump musiał coś obiecać Rosji, żeby Rosja się nie mieszała. No i teraz co jej mógł obiecać? Bo oczywiście to są wszystko hipotezy, ale logika by na nie wskazywała, rozumowanie by na nie wskazywało, że Trump musiał coś obiecać w związku z Ukrainą. Prawda? Że będzie patrzył przez palce, że pozwoli Rosji na to czy na tamto, że będzie wspierał Rosję w jej koncepcji planu pokojowego z Ukrainą. Także wydaje się, że na tej wojnie Izrael, Iran, Ukraina nie zyska, tylko dużo straci. No i teraz Trump zaatakował, znaczy bombowce amerykańskie plus rakiety z łodzi podwodnych zaatakowały te ośrodki <clears throat> irańskie znajdujące się pod ziemią i Pytanie, czy je zniszczyły, tego nikt nie wie. Pytanie, jak to Trump zaplanował, tego nie wiemy, bo może być tak, że układ pomiędzy Ameryką czy Trumpem a Iranem był taki, że te wszystkie rakiety walnęły, ale i te bomby walnęły, ale blisko celów, bardzo blisko celów, ale w taki sposób, że nie trafiły w cele i w istocie to, co Irańczycy chcieli ochronić, ochronili. Może być tak, prawda? I bardzo prawdopodobne, że jest tak. No i teraz w międzyczasie się okazało, że plan Izraela jest taki, żeby w ogóle zlikwidować rząd w Iranie, żeby tam się zmieniły całkowicie władze, żeby nie rządzili ci <coughs> antyżydowscy islamiści. Znaczy plan jest bardzo ryzykowny, prawda? Dlatego, że na miejsce tych islamistów, jak mówi wielu, mogą przyjść inni islamiści, czy ci sami islamiści ubrani w garniturach i pod krawatami, którzy krótko będą siedzieć cicho, a później będą jeszcze bardziej antyizraelscy. Natomiast Trump i nie tylko Trump, wszyscy obawiają się tego, że będzie tak jak z arabską wiosną, że arabską wiosnę wywołały służby specjalne amerykańskie, bo tak pod wpływami Sorosza i za pieniądze Sorosza. No i stało się to, co się stało, prawda? Czyli wojna trwająca dziesiątki lat, straszliwe zniszczenia, ogień, który zalał olbrzymie tereny, wiele państw, imigranci, którzy milionami krążyli, szli na Europę, prawda? Wśród tych imigrantów byli i terroryści, i ludzie, którzy nie musieli emigrować, ale wykorzystywali ten moment, bo chcieli mieć taki dobrobyt jak Niemcy. No i Trump się obawia, że dłuższa i faktyczna wojna pomiędzy Iranem a Izraelem może doprowadzić do takiej samej sytuacji, że ogień się rozleje na wiele państw, będzie wielka wojna, coraz większa wojna, która będzie wymagała <coughs> zaangażowania Stanów Zjednoczonych. No i znowu nie będzie America First, bo armia amerykańska będzie się musiała ostro zaangażować w tamtych terenach, pójdą na to olbrzymie pieniądze, będą straty w ludziach, będą ginąć Amerykanie. To obniży w jakimś choćby małym procencie dobrobyt w Stanach Zjednoczonych. Trump chce za wszelką cenę tego uniknąć, więc dogaduje się z Iranem, z Rosją, być może z Chinami. No to dogadywanie się z Chinami byłoby bardzo niebezpieczne, bo gdyby tak się stało, to by mogło oznaczać, że znowu będzie ustawka Znowu będzie udawanie i Chiny zajmą sobie Tajwan. A jak Chiny zajmą sobie Tajwan, no to one planują, to już wiemy dużo na ten temat, zaatakowanie Australii i Japonii. Z wielu różnych powodów, prawda? Z Australią się źle Chinom układa, z Japonią się źle Chinom układa, ale Australia i Japonia podchodzą terytorialnie pod same Chiny, pod sam Tajwan, bo tam jest masę takich malutkich wysepek, których nie widać na mapie, a które wcale takie malutkie nie są, no i mogą stanowić świetnie miejsce dla baz wojskowych, zagrożenie dla Chin i to Chiny biorą też pod uwagę. Więc miejmy nadzieję, że tutaj ta polityka Trumpa w stosunku do Iranu nie obejmie Chin. Że ten układ Trump, Iran, Rosja spowoduje, że ta wojna faktycznie wygaśnie. Prawda? Wygaśnie, bo Trump im da dużo, bardzo dużo. Prawda? No i właśnie straci na tym Ukraina, pośrednio może stracić na tym Polska, no i <laughs> straci na tym Izrael ostatecznie, prawda? Bo efekt tej wojny raczej musi być taki, że niezależnie od tego, jakie decyzje będą podjęte w Iranie, to zaktywizuje się masę islamskich grup terrorystycznych, które będą we wzmożonym sposób atakować obywateli Izraela, czy sam Izrael, jego interesy w różnych miejscach świata. Może to dotknąć oczywiście też obywateli amerykańskich. Ale miejmy nadzieję, że Trump wyciszy tę wojnę i że wyciszy to tak, że nie będziemy my za to płacić, albo będziemy płacić jakąś niewielką cenę. Tutaj mówiąc o cenie, warto jeszcze pamiętać o ropie naftowej, o cieśninie Ormuz, prawda, o tym, że ta ropa może pójść do góry, jak pójdzie do góry, to wszystko pójdzie do góry, znowu się zacznie inflacja, ropa pójdzie do góry o 20%, ceny w stacjach benzynowych pójdą o 40%, bo to często tak się zdarza, ceny innych towarów pójdą o 60%, może być i tak. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.